Salon fryzjerski Corte del Sole zaprasza.
Oferujemy profesjonalne usługi na najwyższym poziomie.
Posiadamy doświadczenie zdobyte w Akademii Fryzjerstwa w Londynie, w szkole w Bolonii oraz w polsko-włoskiej szkole Gabriel.
Oferujemy zabiegi talasoterapii, terapii biotlenowej, rekonstrukcji włosa oraz bezpłatną diagnostykę skóry głowy.
Pełne miękkości i lekkości fryzury to sekret najlepszych stylistów.
Corte del Sole, prawdziwie włoska wyspa, już w Bełchatowie.
Poniedziałki cukrzycowe z Fundacją Pomoc Młodym Diabetykom. Gabinet kosmetyczno-lekarski Wena uruchamia punkt konsultacyjny. Oferujemy opiekę medyczną w zakresie postępowania w cukrzycy, prowadzenie badań profilaktycznych, konsultacje wykwalifikowanego diabetyka ze szczególnym uwzględnieniem indeksu glikemicznego, pomoc w pielęgnowaniu stóp w celu uniknięcia stopy cukrzycowej, bezpłatnie, badanie poziomu cukru we krwi, wsparcie w trudnej sytuacji, wymianę glukometru na nowy. Wena, ulica Staszica pięć C. Czekamy w każdy poniedziałek od godziny dwunastej do dwudziestej. Zapisy pod numerem telefonu czterdzieści cztery sześćset trzydzieści trzy siedemdziesiąt szesnaście lub sześćset dziewięćdziesiąt trzy zero pięćdziesiąt sześć sześćset pięćdziesiąt cztery.
Cyfrowa telewizja premium. czterdzieści trzy starannie dobrane kanały, w tym aż dwadzieścia dwa w jakości H D. Zamów Dolsat H D lub Dolsat H D Plus w wakacyjnej promocji. Odbierz atrakcyjny prezent w biurze obsługi klienta i ciesz się wysoką jakością dźwięku i obrazu. Zapraszamy!
piątego sierpnia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam serdecznie, zapraszam na TeleDzień, w którym powiemy. Marszałek podziwiał giganty. Mickiewicz jest eko. Bezpłatna mammografia. Dni Energetyka dwa tysiące trzynaście. G K S na remis. Kto zdobędzie główną nagrodę w konkursie Gdzie ja tam i P G S K R A? Jutro poznamy zwycięzcę. Marszałek województwa łódzkiego zwiedził budujący się obiekt Miejskiego Centrum Kultury P G E Giganty Mocy i jak powiedział, z przyjemnością przyjedzie po oddaniu go do użytku, by zobaczyć ekspozycję.
Budynek P G E Giganty Mocy zmienia się z dnia na dzień. Z zewnątrz wygląda już, jakby budowa była na ukończeniu. Trwają prace wykończeniowe wewnątrz budynku. Układane są płytki w holach, montowane są windy, instalacje elektryczne i sanitarne. Trwają również prace związane z zagospodarowaniem terenu. Postęp tych prac ostatnio podziwiał marszałek województwa łódzkiego Witold Stępień.
Robi wrażenie, widać, że budowa w toku, zaskakuje to, że rok temu ruszyła tak naprawdę i są już takie rezultaty. A przyszły rok, kwiecień, jak słyszę otwarcie, myślę, że spróbuję jeszcze tutaj zajrzeć, jak się zacznie pojawiać to wyposażenie sal, bo, bo to ciekawe, jak będzie wyglądało, jaka będzie ta technika skomplikowana tutaj prezentowana. No, mam nadzieję, że to miejsce będzie żyło, przyciągało, a będzie ciekawe, atrakcyjne z tego, co słyszę, jak wygląda zamierzenie, to, to tak będzie, będzie się miał Bełchatów czym chwalić. Giganty Mocy, ta nazwa, marka, renoma Bełchatowa, kopalni, elektrowni i tego miejsca, które ma zaciekawić i pokazać historię, tą prehistorię właściwie tej ziemi, no to będzie wymagała tego, aby być i obejrzeć.
W tej chwili to, co jest placem budowy, niebawem będzie składało się z trzech elementów, którymi będą sala widowiskowo-teatralna, pełnowymiarowa scena teatralna z garderobami, zapleczem scenicznym i widownią na około pięćset miejsc, ekspozycja Giganty Mocy, nowoczesna, zlokalizowana na trzech kondygnacjach budynku, interaktywna ekspozycja przedstawiająca eksploatację złóż węgla brunatnego oraz jego przeistoczenie w energię elektryczną, pracownie amatorskiego ruchu artystycznego, posiadające odpowiednie zaplecze, pracownie plastyczne, modelarskie, muzyczne, sala prób tanecznych, umożliwiające rozwijanie swoich zainteresowań wszystkim użytkownikom.
Marszałek chciał zobaczyć, jak środki, które desygnował w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, są w Bełchatowie wykorzystywane, a tutaj na tym obiekcie ekspozycji Giganty Mocy i sali koncertowej środki finansowe pochodzące od marszałka, około dziesięć milionów jest zaangażowanych. Obiekt jest już właściwie gotowy, jego kubatura, więc trwają prace już teraz wewnątrz. Będziemy mieli do czynienia z coraz intensywniejszymi pracami związanymi z ekspozycją i salą koncertową. Mam nadzieję, że przyszłoroczny Miesiąc kwiecień, maj będzie momentem, kiedy my, bełchatowianie, będziemy mogli tu do środka wejść i mam nadzieję, że zostaniemy pozytywnie zaskoczeni.
Obiekt zostanie oddany do użytku w kwietniu przyszłego roku.
Ekopracownia Mickiewicz to nowe przedsięwzięcie zaistnieje już niebawem w Samorządowym Zespole Szkół Ogólnokształcących numer dwa. Placówka otrzymała dofinansowanie na zrealizowanie projektu.
Samorządowy Zespół Szkół Ogólnokształcących numer dwa przedstawił wizję pracowni, jaką chciałaby szkoła mieć. Projekt ten był na tyle dobry, że Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi wyróżnił go, przyznając dotację na realizację tego zadania. Powstanie zatem sala, czyli ekopracownia, która wyposażona będzie w najnowocześniejszy sprzęt multimedialny.
Samorządowy Zespół Szkół Ogólnokształcących numer dwa imienia Mickiewicza złożył wniosek do Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska o sfinansowanie sali ekopracowni w ramach projektu Moja wymarzona ekopracownia. Tak się ten projekt nazywał i zdobył uznanie komisji konkursowej, która te projekty oceniała i jako jedyny tu z naszych, z Bełchatowa, ze szkół dostał, dostał to dofinansowanie. Finansowanie polegać będzie na tym, że będzie możliwość stworzenia jakby od podstaw nowej ekopracowni dla zajęć z nauki biologii, chemii i fizyki. Będzie zakupiony sprzęt różnego rodzaju audiowizualny, tablica interaktywna, ale również będzie możliwość dokupienia zgodnie z projektem na przykład różnego rodzaju sprzętu. Ruszyć może już zaraz po podpisaniu umowy. W tej chwili są dokonywane ostatnie czynności w zakresie ustalenia harmonogramu, terminarza, wydatków i kosztorysowania.
W ekologicznych projektach i konkursach organizowanych przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi biorą również udział inne bełchatowskie placówki oświatowe, jak chociażby przedszkola.
Władze miasta po raz kolejny zapraszają kobiety w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat na bezpłatną mammografię. Do dwudziestego dziewiątego sierpnia można się zapisywać.
Bełchatowianki w wieku od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu dziewięciu lat mogą skorzystać z bezpłatnego badania mammograficznego. Projekt skierowany jest do kobiet, u których w ciągu ostatnich dwóch lat nie była przeprowadzana refundowana mammografia. Najbliższy termin badań to dwudziestego dziewiątego sierpnia. W godzinach od dziewiątej do siedemnastej na Placu Narutowicza przy Miejskim Centrum Kultury będzie podstawiony mammobus, gdzie będą przeprowadzane owe badania. Kobiety, które chciałyby skorzystać z mammografii, powinny przyjść z dowodem osobistym. Można się także zapisywać telefonicznie pod numerem telefonu czterdzieści cztery siedemset trzydzieści trzy pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt dziewięć. Do rejestracji telefonicznej należy przygotować numer PESEL i numer telefonu.
Dni Energetyka dwa tysiące trzynaście przed nami, prócz części oficjalnej, w której nie zabraknie mszy świętej i uroczystej akademii, będzie również moc innych atrakcji, w tym koncerty gwiazd. siedemnastego sierpnia przy publicznym gimnazjum numer trzy zorganizowany zostanie festyn, który rozpocznie się o godzinie szesnastej piętnaście. Wystąpią między innymi Norbi i Afromental. Imprezami towarzyszącymi będą takie wydarzenia jak chociażby ogólnopolski turniej piłki nożnej o Puchar Prezesa P G G K S A, Dzień Otwarty w Bełchatowskiej Elektrowni, czy też ogólnopolski zlot turystów zmotoryzowanych Energetyk dwa tysiące trzynaście.
Niedzielny mecz drugiej kolejki pierwszej ligi pomiędzy P G G K S-em Bełchatów a Okocimskim Brzesko zakończył się wynikiem jeden do jednego. Bramkę dla brunatnych strzelił w drugiej połowie spotkania Kamil Wacławczyk. W drużynie Kamila Kieresia zadebiutował wychowanek G K S-u Mateusz Szymorek. Bramka dla brunatnych padła po strzale Kamila Wacławczyka w pięćdziesiątej szóstej minucie spotkania. Pół godziny później goście wyrównali i spotkanie zakończyło się wynikiem jeden do jednego. Po meczu trener G K S-u Bełchatów Kamil Kiereś powiedział: Gratuluję gościom ambitnej walki, na pewno ten punkt to dla nich cenna zdobycz. Inaczej sobie wyobrażaliśmy przebieg spotkania. Spodziewaliśmy się, że rywal będzie grał agresywnie w środkowej strefie i aktywnie w grze obronnej, co pokazał ich ostatni mecz z Sandecją. My w pierwszej połowie graliśmy zbyt statycznie, mieliśmy dużo niecelnych podań i niewymuszonych strat. Ta połowa nam ewidentnie nie wyszła. W szatni porozmawialiśmy o planie na drugą część spotkania i pewne momenty pozwoliły przede wszystkim zdobyć bramkę i kontrolę nad meczem. Niestety sytuacje podbramkowe zostały niewykorzystane. Zabrakło nam zdecydowania, a w konsekwencji straciliśmy bramkę po czterdziestometrowym pościgu naszego zawodnika za rywalem i faulu w polu karnym. Musimy więc uderzyć w pierś, bo to nie było nasze dobre spotkanie. Trzeba wyciągnąć wnioski po tych dwóch premierowych spotkaniach, by za tydzień wygrać w Chojnicach. Pierwszy etap konkursu Gdzie ja, tam i P G S Kra oficjalnie zakończony. Kto będzie cieszył się z nagrody głównej, czyli karnetu dla dwóch osób na mecze P G S Kry w Pucharze C w dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym, a także zestawu klubowych gadżetów, jutro poznamy zwycięzcę. Konkurs odbywa się w dwóch turach. Pierwsza trwała do trzydziestego pierwszego lipca. Na pierwszą turę wpłynęło kilkadziesiąt zdjęć przedstawiających kibiców Skry spędzających wakacje w najróżniejszych miejscach na ziemi. Jutro specjalna komisja konkursowa wybierze najlepsze prace, a autorów nagrodzi przede wszystkim za pomysł. Jak podkreślają organizatorzy, nie trzeba jechać na koniec świata, by wygrać. Liczy się pomysłowość, inwencja i poczucie humoru. Wszystkie zdjęcia możecie Państwo obejrzeć na stronie w w w kropka skra kropka p l. Nazwisko zwycięzcy pierwszej tury konkursu poznamy jutro.
Ci, którzy nie zdążyli wysłać jeszcze swoich prac, mogą to zrobić teraz, bowiem druga tura trwa do trzydziestego pierwszego sierpnia. Zwycięzcy konkursu otrzymają karnet dla dwóch osób na mecze P G S Kry w Pucharze C E F dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście i zestaw klubowych gadżetów. Natomiast cztery osoby otrzymają nagrody pocieszenia. Organizatorzy przypominają jednak, że każdy mail ze zdjęciem musi być zatytułowany Zdjęcie z wakacji, a w treści maila koniecznie trzeba wpisać swoje imię i nazwisko, adres zamieszkania oraz numer telefonu. To wszystkie informacje w dzisiejszym teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.